Witaj, Bogdanie.
Cześć, szczęść Boże.
<laughs> Szczęść Boże, tak. Słuchaj, jak mija ci czas?
Bardzo pracowicie i dlatego jestem szczęśliwy, bo mam co robić i robię rzeczy sensowne.
A jak tak bardzo poważnie, wieczność? Jak z wiecznością?
To znaczy?
Czy, wiesz, cały czas się zastanawiam nad tym, czy my już wszystko wiemy o wieczności? A czy jest jeszcze w stanie nas coś zaskoczyć?
No nie, oczywiście, że nie wiemy. Ludzie co chwilę pytają o różne rzeczy i ja na niektóre pytania mogę odpowiedzieć, a na niektóre absolutnie nie.
No właśnie, czy ksiądz ma prawo powiedzieć, no nie wiem?
Ja myślę, że nie tylko ma prawo, ale ma obowiązek powiedzieć, że nie wie. Dlatego, że części rzeczy my nie wiemy, bo się nie douczyliśmy jeszcze. Nawet jak pracowaliśmy dużo, ale tego jest tyle, że brakło nam jeszcze czasu.
No tak.
A części rzeczy nie wiemy, dlatego że Pan Bóg nam ich nie objawił. Jeżeli chodzi o sprawy wieczności, to jest taki oficjalny czy naukowy termin na temat określający te rzeczy, których nie wiemy. Ten termin brzmi rezerwa eschatologiczna. Mówiąc prościej, są pewne rzeczy, które Pan Bóg sobie zarezerwował o wieczności i jeszcze nam ich nie objawił.
A czy to nie chodzi o to, że się zapaliła rezerwa w życiu? <laughs>
Nie. Na rezerwie to my ciągle jedziemy, bo każdego dnia możemy przejść na tamtą stronę.
No tak.
Tak? Także każdy dzień to łaska.
No tak.
Rezerwa eschatologiczna polega na tym, że Pan Bóg nam powiedział te rzeczy, które nam są potrzebne i wystarczające, żeby przejść do nieba, żeby dobrze życie przeżyć i żeby dobrze umrzeć i żeby przejść do nieba, czyli to, co jest potrzebne i wystarczające, jest nam objawione. To jest pewne. Natomiast pewnych rzeczy nam nie powiedział, zarezerwował je dla siebie na razie z dwóch powodów.
Okej.
Po pierwsze dlatego, żeby nam dać przestrzeń do ufności. Nie wiemy wszystkiego po to, żebyśmy mogli zaufać, bo ufność jest warunkiem i naszej wolności, i naszej miłości.
No.
Jak kogoś ufasz, jak kogoś kochasz, to mu ufasz, a on daje ci wolność.
Ufasz. Tak jest.
I dlatego Pan Bóg mówi, pewne rzeczy powiem ci później, pewne rzeczy okażą się później. Teraz postaraj mi się zaufać, będziesz z tego...
Jestem dobry, ufaj mi. Jestem miłością, ufaj mi, nie?
Dokładnie, tak, tak. I będziesz zadowolony. A drugi powód to dlatego, żebyśmy mieli większe szczęście po śmierci. To znaczy, jeden z teologów, taki znany szwajcarski von Balthasar, powiedział, że niebo jest wieczną niespodzianką. To znaczy, że jak tam pójdziemy, to
Wow. Kupuję.
Z biegiem czasu, w cudzysłowie, z biegiem czasu tego wiecznego będą się kolejne rzeczy, te piękne, objawiały.
Czyli Bóg będzie mnie nieustannie zaskakiwał.
Zaskakiwał. I to jest metoda dobrego ojca, który daje dziecku prezent zapakowany w 10 pudełek. I on teraz otwiera pierwsze pudełko i myśli, że już zobaczył, a tam następne i wow, i coraz piękniejsze, i wow, i wow. I na końcu, i właściwie tak w nieskończoność, to wow i wow.
W nieskończoność.
Właśnie dlatego, że na początku nie wszystko zostało nam objawione. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki Tobie.